I tak wygląda mój obiadek z kaczuszką. Już ją przekroiłam. Tak. Jeszcze jest troszeczkę mało chrupiące skórka, ale już jest dosyć mocno spieczona. No. I mam nadzieję, że będzie dobre. Na pewno będzie dobre.
No to idę jeść mój obiadek niedzielny. No witajcie. Mamy niedzielny wieczór już właściwie, bo to już nawet popołudnie, nie jest tylko wieczór. No widzieliście nasz obiad dzisiejszy. Tak w ciągu dnia nic takiego konkretnego nie robiliśmy. Nigdzie nie byliśmy, bo słonecznie, ale chłodno, także nigdzie nie wychodziliśmy. Troszkę na balkonie tylko. No i tak siedzieliśmy sobie w domu. Już teraz i nawet po kawie jesteśmy. Wyjadamy już resztki ze świąt ciast. Już te mazurki się kończą, sernika już jest tylko kawałeczek też, no trzeba to w końcu zjeść. A potem będą babki będziemy dojadać, bo babka dłużej może wytrzymać, tak szybko nie zapleśnieje, jakby tam mógł sernik wilgotny, to może spleśnieć, nie? Skisnąć, spleśnieć. I tak to trzymam na balkonie, by tam chłodniej, no ale jednak to też wiecznie nie może tak być. No. I to tak. Co chciałam wam powiedzieć? Ostatnio mówiłam wam o tym maceracie, który robiłam, znaczy pokazywałam macerat z forsycji, ale też planuję sobie zrobić taki macerat z tego mleczyka, z mniszka, bo ja już nawet miałam w zeszłym roku taki macerat sobie też robiłam, bo mniszek ma bardzo dużo retinolu i taki macerat z mniszka jest bardzo zdrowy, bardzo dobry dla skóry. Firmy farmaceutyczne się zabijają o retinol, nie? Jest drogi. A tak w takim maceracie z mniszka to masz swoje. Sam sobie człowiek zrobi i można sobie stosować. I tak to tam przychodzi tyle, ile kwiatów, tyle oliwy z oliwek. W takiej proporcji. Jak będę robiła, to też będę filmowała. No najpierw muszę nazbierać tego mniszka, bo to, co ostatnio nazbieram, to było troszkę mało. Mam nadzieję, że następne te rzuty mniszków na działce to będzie więcej, bo zawsze miałam więcej tego, a staram się tak jednak nie wyrywać tego mniszka, tych mleczów, żeby jednak było na działce, nie? Żebym miała potem z czego zrywać kwiatki. No, a to dopiero jest początek tego. Także sobie będę chciała jeszcze suszyć i ten macerat zrobić, ten olej. Znaczy olej to jest właściwie oliwa, nie? Z Mniszka. No. Następnym tym chcę sobie jeszcze posiać też kwiatki nagietki, tylko jeszcze nasion nie dostałam, ale to potem szybko, bo to wystarczy już potem tak na działce, nie muszę robić sadzonek, tylko na działce wysiać to. To jak będę miała potem nagietki, to sobie z nagietka też zrobię. No, planuję też zrobić i z pokrzywy, taki olej pokrzywowy, taki macerat, bo pokrzywa ma bardzo dobre właściwości. Jest bardzo zdrowa pokrzywa. No. Taki olej właśnie, to się daje z kolei jedną część pokrzywy, się drobno kroi do słoika i dwie części oliwy z oliwek. No i tak po 2 tygodniach się to przelewa przez sito. Też jak będę robiła, bo to też zamierzam robić, to też będę to filmować, nie? No i taki olej potem jest dobry na różne skórne choroby jakieś takie. No ja to będę chciała wypróbować na głowie, bo moja skóra głowy jest w takim w złym stanie. Mam taki łupież, że to aż takie duże kawałki tego łupieżu, nie wiadomo z czego, nie wiem. Tak myślę, że to jest też i z jedzenia, ale nie wiem. Musiałabym zacząć eliminować różne rzeczy, a ja po prostu, ja mam za słabą wolę na to, żeby na przykład nie jeść nic mlecznego, albo tam nic z mąką, albo coś, no to się nie da. Ja to tak, nie wiem, na razie to spróbuję ten olej sobie robić taką kurację z tym olejem, jak oczywiście <laughs> go najpierw zrobię, nie? No. Z pokrzywy też można, bo pokrzywa ma dużo witaminy, nie, żelaza, ale ma dużo witaminy K i różnych innych witamin, jest bardzo, bardzo zdrowym zielem i dobrze jest sobie robić, wyciskać sok z tej wyciskarki wolnoobrotowej i dodawać z innymi sokami pić, nie sam, tylko albo rozcieńczać z wodą, albo z innymi sokami. To jest bardzo zdrowo, bo to też i te żelazo właśnie krew buduje, nie? No a też działa właśnie na te. Kurczę, dzisiaj nie umiem się wysłowić. On blokuje histaminowe coś, jakieś tam rzeczy. W każdym razie jest dobre na uczulenia różne. No. Można też sobie zaparzać herbatki z pokrzywy. Tylko że herbatę z pokrzywy to się zaparza taką wodą, jak jest zagotowana i chwilę odczekać od zagotowania, dopiero potem zalewać, nie? I to powinno się pić 2 razy w ciągu dnia po szklance takich ziółek, rano i wieczorem. To też i oczyszcza organizm.
No, jest zdrowe. No, musiałabym wziąć książkę, zacząć czytać te wszystkie właściwości, co to ma. A ja sobie po prostu zawsze koduję, które ja powinnam zioła pić, bo dla mnie to będzie zdrowe, nie? No. Także można sobie nawet taki sok, jak się wyciśnie sok z tej pokrzywy, zamrozić można sobie w jakichś małych ilościach, czy tak do woreczków takich, co na kostki lodu jest, nie? Co tak do drinków, do tego wlać, albo no, do małych pojemniczków jakichś, do zamrażarki i potem w zimę można sobie to wyciągać i z różnymi koktajlami mieszać i pić. To też jest taki zastrzyk właśnie zdrowych tych witamin tam, nie? No. Pokażę Wam, bo byście myśleli, że ja nie robię mniszka i nie umiem. Zaraz Wam pokażę, ile ja jeszcze mam. Znaczy nie pokażę ile, bo nie będę wszystkiego wyciągać. No, wyciągnęłam sobie tutaj. Tutaj mam syrop z kwiatu bzu czarnego jeszcze z 2015 roku. Mam jeszcze i z późniejszych lat, ale to sobie te późniejsze, co później robiłam, to dałam sobie w spiżarce do tyłu, a na przodek te wcześniejsze, nie? Żeby najpierw zużyć tak, jak to było robione. No to tu mam z 2015. Tutaj mam sosnę z 2018. W zeszłym roku też robiłam sosnę. Mam jeszcze dużo z sosny. Tu mam sosnę z 2016, no 16, tu 18. Tu jest 16, tu 18. I kolor inny jest. Dziwne, nie? No, a tutaj mam mleczyk, też 2016. Mleczyk, bo ja tak piszę, nie piszę mniszek, tylko mleczyk. I mam tego tam multum, trzeba by to zacząć używać, bo w zimę to przeważnie do herbaty wlewałam te miodki. No ale potem sobie zaczęłam suszyć, to sobie robiłam herbatki z tych suszonych. A te tak stoją i czekają na lepszy czas, nie? Ale w końcu trzeba będzie zacząć to używać. No i teraz jeszcze w tym roku chyba z czarnego bzu nie będę robiła syropów. Mam jeszcze z zeszłego roku też syropy z kwiatu bzu. Także też będę chciała sobie suszyć. Tego, co ja chcę sobie suszyć i ten to jest dużo. No nie wiem, czy będę robiła z pędów sosny. Bo mam tu jeszcze, tu mam jeszcze, tam jest dużo jeszcze z pędów sosny.
A nalewkę z pędów sosny też jeszcze mam z zeszłego roku, także chyba dam odpocząć tej mojej sośnie, bo ja w zeszłym roku dość mocno poobrywałam. Dam jej odpocząć, niech się zregeneruje. No ale tego, co właśnie robię z takich tych, to jest dużo. I to teraz wszystko właściwie na wiosnę, nie? No. Tą pokrzywę jeszcze lada chwila trzeba będzie zacząć zbierać, bo najlepsza jest taka majowa. I to Was zachęcam do tego, żeby sobie choćby takie herbatki robić, jak już nie jakieś maceraty czy soki wyciskane na zimę, ale to choćby takie herbatki sobie robić z tego. To jest dobrze. No. Wiki szła, nawet cię nie widziałam, tylko słyszałam. Ty przeszłaś, jakbyś była niewidzialna. No, tylko słyszałam, że przechodzi. I tak. No to w najbliższym czasie trzeba będzie zrobić z tego mleczyka, z mniszka, z pokrzywy rzeczy. No a później przychodzi sosna, tam nagietek i inne rzeczy, inne ziółka. Tak, i to tak mam dzisiaj <laughs> temat o ziółkach. Jak czarownica Samanta, nie? No. Ale ziółka są dobre. No, taka herbatka z pokrzywy może nie jest jakaś przepyszna, nie jest ta, nie ma jakiegoś fajnego smaku, ale zioła ogólnie nie mają jakichś takich smaków. Jedynie co to mięta, nie? No miętę też mam na ogródku, też potem będę suszyła. No, ale to można sobie czy tam miodem dosłodzić, czy cytrynę, parę kropli cytryny dać do takiej herbatki i wypić. Jak to ma zdrowiu służyć, to czemu nie? No ja jeszcze mam suszoną też pokrzywę jeszcze z zeszłego roku i tą miętę, trochę tego jest, bo się tego narobi, a potem ja to tak falami, jak mnie najdzie, to same ziółka piję, a jak znowu, to potem znowu jest przerwa, nie? Że nie piję tego. No, a ten macerat z tego mleczyka mi się już też skończył, bo mało tego zrobiłam w zeszłym roku, bo to robiłam pierwszy raz tak na próbę. No, ale to też dawałam też i do kremu. Dodawałam. To było dobre. I już sama świadomość, że takie lecznicze się czymś smarowałam, to już mi było zaraz lepiej, nie? No i to tak. Jutro już będziemy mogli skoczyć do lasu. <laughs> No, tam jutro nie będę skakać do lasu, bo jutro sobie zaplanowałam, że chyba będę siała te ogórki. Bo nakupowałam tych nasion, to by trzeba teraz napełnić, <coughs> przepraszam, doniczki.
Te małe. I zacząć siać już ogórki. Kupiłam też dynię, nasiona dyni i cukinii, no to bym to już musiała zacząć robić te rozsady. Pozasiewać, pozasiewać. No i tylko trzeba potem pilnować będzie, jak w ciepłe dni to na balkonie, a na noce to do domu zbierać, żeby się nic temu nie zrobiło, nie? Nie przydarzyło nic złego. Te cebulki Wam też pokazywałam, tak tylko będę jechała na działkę, to tam sobie powsadzam na grządkę. Przynajmniej będzie jakiś pretekst, żeby w końcu zacząć zabrać za te grządki, bo ostatnio tylko tak trochę pokopałam, pokopałam i zostawiłam. Trzeba będzie to już uporządkować. Przy okazji zobaczę, co z moją nornicą tam. No. Zobaczymy, czy nowe dziury, bo ja jej tam te dziury zakopałam. I zobaczę, czy będą nowe te dziury, nie? Może jutro skoczę, może nie. No bo jutro bym musiała jeszcze po ziemię jechać do Obi, bo potrzebuję do tych dali. Te dalie też muszę wsadzić, podzielić. To chyba jutro na działkę nie będę jechała, chyba że tylko tak skoczę zobaczyć, co tam się dzieje. Może mleczy nazbierać. To wszystko zależy, o której wstanę. Ostatnio wcześniej wstaję, bo mąż już pracuje znowu. No to wstaję wcześniej, nie? Budzę się wcześniej i ten dzień trochę taki dłuższy. No zobaczymy, jak to jutro będzie. Nie ma co planować, bo ile razy coś planuję, to potem, jak wiecie, nie wychodzi. Albo po prostu mi się nie chce, bo czasami ostatnio mam takie dni, że tak mi jest wszystko jedno, nic mi się nie chce. No, i nie wiem, od czego to zależy. Kręcenie mi odpukać przeszło. No nie wiem na jak długo, mam nadzieję na długo. Także już dzisiaj lepiej mi się wstawało rano. Mam nadzieję, że mi to przejdzie już na... Chyba że to było związane z tymi, że miałam hiacynta w domu. Bo wcześniej mnie głowa bolała. Potem było więcej wietrzenia, ale jednak na noc ten hiacynt na stole był, bo ja zapomniałam go dać na balkon. Bo tak to dawałam wazon z hiacyntami, z kwiatkami na noc na balkon albo przy oknie tam blisko, żeby daleko od łóżka było, nie? Gdzie się śpi. A przez dwie noce chyba, bo już nie czułam tak tego, to zostawiłam na stole i może to było przyczyną, że właśnie to takie jakby zatrucie, nie? Może tak być. Bo to, że klimakterium, to inna sprawa, bo to już wiem, że dawno już to mi się może coś tam robić. Też dlatego chyba przytyłam tyle, no bo przecież ja normalnie to miałam 40 parę kilo, ale to było dawno. No, ale tak się trzymałam w te 50 parę, no a teraz to już Nagle jak zaczęłam tyć, tak potem stanęło i tak się trzymam. I mogę różne rzeczy robić i nie zejdzie, nie chcę zejść, nie? No. Byle, no ja się tylko cieszę, że więcej nie przytyję, tak mam nadzieję. No. Tak się, jak się tak ważę, to tak kilo w jedną, kilo w drugą stronę, ale to jest normalne, nie? Czasami człowiek ma więcej wody w sobie, czasami mniej. I to tak. No cóż, chyba będę kończyć. Jutro jak będę coś tam robiła, coś ciekawego, to wam nagram. No i dzisiaj właśnie jak pokazywałam wam tę pierś z kaczki, to dzisiaj ją robiłam całą w tym garnku na piecu. Ale często właśnie tak robię, że jak już ją podsmażę z jednej i z drugiej strony, to potem przekładam do żaroodpornego naczynia, zlewam ten tłuszcz, co się wytopił, bo tam nie dawałam tłuszczu, tylko to, co się wytopiło z tej skóry z kaczki. Wlewam do tego żaroodpornego, tam czasami daję jabłka czy pomarańcze. No i daję to do piekarnika, nie? Ale dzisiaj już nie chciałam tego piekarnika włączać, bo ostatnio dosyć dużo piekłam. No i potem też prądu dużo idzie, to też drogo wychodzi, znaczy drogo wychodzi, no. Nie chciałam po prostu, żeby mi tam prąd szedł, bo na gazie to taniej jest, nie? No i robiłam na tym gazie. No i tam wlałam to, co w tej butelce miałam, to było wino swojskie. Z winogron. Jabłek tam chyba nie było w tym winie, tylko winogrona. Winogronowe. Wino winogronowe. To podlałam to tym winem, nie? Bo to nie było w butelce takiej typowej do wina, tylko w innej. No bo jak balon opróżnialiśmy, to już potem jakie miałam butelkę, to się to wlało, żeby było. No i było bardzo dobra ta... Tylko że ta skórka się tak nie spiekła, bo jakby to było w tym żaroodpornym i w piekarniku, to ta skórka by tak była bardziej... Dałabym skórką do góry, nie? I to by tak smażyło na tą skórkę. A że to na tej patelni, w tym garnku było, to ja sobie zostawiłam potem tą skórką na dole, żeby to się przypiekało tak do tego, do spodu, nie? Żeby mi te mięso się nie przepiekało, tylko ta skórka. No, ale zjedliśmy. Tak się najadłam, że ho, ho. Bo to jednak były dosyć duże jak na piersi z kaczki, to one akurat tym razem były takie większe, bo kiedyś jak kupowałam, to one takie mniejsze były, a teraz to były takie większe. Takie dosyć grubsze. No.
Nie robiłam klusek, bo z tych ziemniaków, bo to są takie ziemniaki, które kupiłam w Carrefourze, nie w Carrefourze, w Lidlu ostatnio. I jak na święta robiłam z tych ziemniaków, bo to ciągle te same ziemniaki, to mi nie wychodziły mi te kluski. To znaczy się te ciasto było takie jakby ciągle mokre, takie ciapciate. Nawet jak dałam więcej mąki ziemniaczanej, ono się niby trzymało, ale potem one się rozgotowywały. Jak się woda gotowała, to i te kluski się rozłaziły. Także to nie były ziemniaki na kluski. Więc dzisiaj zrobiliśmy sobie po prostu ziemniaki do obiadu. Jeszcze trochę, jak będą młode ziemniaki, to też się nie będzie klusek robić, tylko ziemniaczki, nie? No. A ja mam taką maszynkę do bierania ziemniaków, do skrobania, że nie muszę skrobać. To potem kupuję te najmniejsze ziemniaczki. One są tańsze, a ja nie muszę ich skrobać ręcznie, bo ja bym miała ręcznie je skrobać, to bym dostała czegoś. Ale mam taką maszynkę, jak przyjdzie czas, to wam pokażę. Na razie jest schowana, bo na razie ona dużo miejsca zajmuje. Potem na czas, jak są ziemniaki młode, to się skrobie, to potem tu stoi, nie? No. I to tak dzisiaj nagadałam wam taki miszmasz, że znowu nie będzie wiadomo, jaki tytuł dać. Znowu będzie gadu gadu. No. Tak, dzisiaj już tutaj przyniosłam te jajka do kuchni, bo w końcu trzeba będzie z nich zrobić jakąś pastę, bo za długo to stać nie może, chociaż żal tych wzorków. No nie są takie jakieś ekstra te wzorki, jak tak moja mama robiła. Ale i tak, bo to Wiki i mąż skrobali, bo ja nie miałam czasu. Oni sobie tutaj siedzieli i skrobali. No i tak, no, że zrobili takie ładne, nie? No, zrobiłam im zdjęcia. No i jutro się zrobi z nich pastę. Mam nadzieję, że będą jeszcze dobre na tą pastę. No. Dobra, to życzę Wam miłego dnia. Łapkujcie, komentujcie i subskrybujcie. Dziękuję Wam za komentarze. No i przyjdźcie znowu jutro, nie? No. To na razie, baju, baju.